Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie przy okazji analizy zwiastuna, jak i również analizy Sneaky Peeka, który dostaliśmy wczoraj przy okazji pierwszego odcinka ze serii The Walking Dead Origins, w którym wystąpił Norman Reedus i opowiadał ja o tym, jak mu się grało Daryla. O tym nie będę teraz mówić. I w ogóle nie będę o tym mówić, bo tam nie mam nic do powiedzenia. Natomiast dostaliśmy właśnie w trakcie tego Sneak Peek właśnie z Darylem, czyli jednominutowy fragment pierwszego lub drugiego odcinka właśnie 11 sezonu, jak i również zwiastun, który trwa 2 minuty, który jest głównie zlepkiem wszystkich poprzednich 10 sezonów i odrobineczkę pokazuje nam coś nowego. Niedużo, ale zawsze coś. Niemniej jednak macie linki do tych zwiastunów w opisie. I co? I jeszcze zanim zacznę, tutaj przypomnę o tym, że niestety na platformie AMC+, która jest dostępna tylko wyłącznie na terenie Stanów Zjednoczonych i tylko wyłącznie wtedy, kiedy kupicie płatną subskrypcję, będziecie mieli aż tydzień wcześniej odcinek, w związku z czym radzę sobie wyczyścić cookiesy na YouTubie, jeżeli pisywaliście kiedykolwiek The Walking Dead, bo ludzie jak nic będą podsyłali od razu scenki dosłownie pewnie godzinę po obejrzeniu, żeby po prostu zaspoilerować ludziom i będą takie kurwy w internecie, więc radzę uważać. No i każdy kolejny odcinek będą mieli może nie aż tydzień wcześniej, tylko bodajże chyba 3 dni wcześniej, więc no może być nieciekawie. Jeżeli chodzi o te spoilery, może być gigantyczna ilość spoilerów, dlatego uważajcie. No i jeszcze jeżeli chodzi o drugą i trzecią część tego 11 sezonu, to będą one miały premierę w 2022 roku, co nie jest zbyt dużym zaskoczeniem, skoro pierwsza część ma premierę pod koniec sierpnia i kończy się na początku października, no to raczej do domyślenia się było to, że druga część będzie pewnie w lutym, a trzecia pewnie w sierpniu w przyszłym roku. No, nic specjalnego. Także co, przechodzimy w tym momencie do Sneaky Peeka, na którym widzimy tylko i wyłącznie Daryla, nikogo innego, z jego psiakiem, tak, z jego psem, który rozgląda się po metrze, widzi gdzieś tam jakiegoś trupa, jakąś walizkę, zaraz sobie do tego przejdziemy, jakieś napisy na ścianach. Wszystko jest w takiej klimatycznej oprawie z muzyką, jak z jakiegoś horroru, jakby się tutaj coś nakręcało. No i tak nam się to kończy po minucie, tak. Niemniej jednak jest to moment, w którym jeszcze Daryl jest z psem, prawdopodobnie z momentu zanim się rozdzielili, więc śmiem no, twierdzić, że albo jest to koniec pierwszego odcinka, albo początek drugiego, bo wiemy dobrze, że w drugim odcinku pies się rozdzieli od Daryla i będą musieli go znaleźć i wtedy znajdą pewnie tą nową grupę ludzi w tym metrze, w tym właśnie tego gościa z opaską na oku, więc no więc właśnie, więc raczej to jest z tego momentu. No i teraz tak, Daryl oczywiście znajduje tutaj jakiegoś gościa, jakieś walizki, jakieś szmaty, jakieś materace, wszystko mniej więcej porozwalane, ale wygląda, jakby ktoś kiedyś tutaj mieszkał. I napisy na ścianie, w tym ten główny napis, na który mamy spojrzenie, czyli It comes for us all, czyli on przyjdzie po nas wszystkich mniej więcej, coś w tym stylu, jakiś shit, jakieś prawda, kłamstwo, jakieś tam inne napisy na ścianach.
Okej, dosyć ciekawie się robi. Później mamy jeszcze ciekawe zdjęcie właśnie z tą walizką, czyli ktoś przykuty do walizki, w której są pieniądze. Wystaje też jakaś koperta, być może z jakimiś ważnymi dokumentami z tamtej kieszonki. Nie jestem pewny, być może tak, być może nie. Widzimy, że też gość ma odciętą rękę. Prawdopodobnie kiedyś transportował pieniądze, nie wiemy, czy to jest chwilę po wybuchu apokalipsy, kiedy jeszcze pieniądze się liczyły, czy być może jest to nawiązanie do wspólnoty, w której widzieliśmy pieniądze, tylko one były chyba oznakowane jakimiś krzyżykami albo x-ami. Tutaj nie widzę takich oznakowań, oznaczeń w sensie, bardziej tak, bo tam widzieliśmy na poprzednim zwiastunie w takim małym kontenerze te właśnie pieniądze, więc kto wie, może chodziło o to samo, może to też był jeden z ludzi wspólnoty, dla którego nadal pieniądze się liczyły, bo we wspólnocie pieniądze miały nadal jakąś tą swoją wartość, w sumie taką jak sprzed wybuchu apokalipsy, może trochę mniejszą, ale nadal jakąś miały. No bo w sumie wiemy dobrze, że w tym momencie, no co znaczą pieniądze? No nic, można je palić nie wiem, ognisko sobie z nich zrobić czy coś, nie wiem. No nic, po prostu nic, można się podetrzeć, o na przykład. To dla naszych bohaterów znaczy, ale w tym momencie w zasadzie jest to finałowy sezon, gdzie będziemy mieli tą całą wspólnotę, dla których pieniądze raczej będą znaczyły coś więcej. I będziemy mieli też ten motyw, no już mamy ten motyw z CRM, gdzie oni jakoś starają się odbudować to społeczeństwo i żyją raczej tam normalnie, więc tam pieniądze normalnie pewnie funkcjonują, we wspólnocie zakładam, że pewnie też, więc jakby no The Walking Dead zmierza w tą stronę, gdzie hej, już zombie nie stanowią zagrożenia, wracamy do normalnego trybu życia i odbudowywujemy społeczeństwo, więc faktycznie może pieniądze będą miały jakieś większe znaczenie. Szczególnie mi się wydaje, że to może być ktoś ze wspólnoty ze względu na kolejne zdjęcie, gdzie widzimy tą całą kopułę, chyba wiadomo odnośnie czego, i widzimy ludzi, którzy ze sobą walczą i są to ludzie z koronami na głowie i bez, czyli powiedzmy stawiam, że przywódcy i lud, tak? I jacyś obywatele, którzy ze sobą walczą. I widzimy tutaj też jakąś z tyłu tam jakąś jakby, nie wiem, królową, króla i jakieś dziecko, które gdzieś tam jest. No nie wiem dokładnie, mówiąc, ciężko mi powiedzieć, może to jest jakaś historia wspólnoty, może ten gościu właśnie z walizką uciekł ze wspólnoty parę lat temu i właśnie w taki sposób, nie wiem, rządzili tą wspólnotą, nie wiem, ci królowie i oni zostali w jakiś sposób obaleni, czy coś w tym stylu. Bo później widzimy jeszcze to zdjęcie, że nie ma domu, nie ma pracy, jesteśmy głodni, tak, coś w tym stylu i właśnie to ci goście z tymi koronami na głowie, czyli ci, którzy chyba wychodzi na to, że jednak ich zostali obaleni z władzy. Nie wiem, no ja tak się tym sugeruję, co nie? No ciężko jest mi powiedzieć tutaj coś więcej.
No i jeszcze to zdjęcie, które no właśnie, tym bardziej jak zostaje zaatakowany jeden z tych przywódców przez ludzi, którzy, no wygląda to creepy trochę, trochę jak z jakichś egzorcyzmów albo innych rzeczy te obrazki. Faktycznie był taki, no w fajnym napięciu ten sneaky peek, ale no nie wiem, jest mi ciężko coś więcej powiedzieć. Być może faktycznie to jest wspólnota i po prostu oni zostali w jakiś sposób obalona została ta władza z początku albo sprzed paru lat, czy jakoś tak i to momencie ktoś nowy rządzi tym. Nie wiem, strasznie mi ciężko powiedzieć. Ewentualnie jeszcze jakaś nowa osada, ale nie wydaje mi się, żeby to było coś nowego, tylko raczej to jest wspólnota, pokazanie jej jakby upadku, coś w tym stylu. Coś w tym stylu, no. Niemniej jednak ciężko jest mi powiedzieć coś więcej, dlatego no, jeżeli macie jakieś pomysły, to możecie dać znać w komentarzu. Chętnie się im przyjrzymy, a teraz analiza zwiastuna. W zasadzie mam tylko 3 zdjęcia, ale myślę, że one mówią całkiem sporo. Tak, przede wszystkim na pierwszym zdjęciu, co może zobaczyć osoba, która nie czytała komiksów albo nie czytała plotek. Ja czytałem plotki, tak? Widzimy tutaj Yumiko, która jest w kostiumie wspólnoty, tak, w kostiumie, gdzie podkreślam, że oni chyba nie rozdają sobie tak kostiumów wszystkim obywatelom, tylko tym, którzy zgłoszą się do pracy, do wojska, do oddziału, bo widzieliśmy tą całą propagandę, te napisy, że zgłoś się do nas, walcz o lepsze jutro, czy jakoś tak, i tam, że dają, dobrze płacą, że dają tam, nie wiem, pożywienie, przygodę i schronienie, dach nad głową, czy coś w tym stylu. Więc też ciekawe, że tutaj Yumiko ma ten kostium, wspólnotę na sobie. Widzimy, że patrzy się na ścianę zagubionych ludzi w tej wspólnocie bodajże, ścianę tych straconych, który no nie wiemy, czy żyją, czy nie. Z tego, co dobrze wiem, tak, to jest ta ściana właśnie tych zagubionych ludzi, znaczy no, tych, którzy gdzieś tam zniknęli ze wspólnoty. I widzimy, że kogoś tutaj rozpoznaje. No i w tym momencie już mamy na 100% potwierdzenie, że Yumiko przejmie komiksowy wątek Michonne, tak. No i tutaj muszę troszkę zaspoilerować, chociaż to nie będzie jakiś duży w sumie spoiler. No dobra, będzie, okej. Niemniej jednak w komiksach było to tak, że Michonne przyjechała właśnie do wspólnoty i dowiedziała się, że jej córka żyje. Gdzie Michonne w komiksach miała dwie córki, jedna była martwa, druga myślała, że jest martwa, dopóki nie zjawiła się we wspólnocie i okazało się, że jednak żyje. No i w tym momencie Yumiko przejmie jej wątek i prawdopodobnie właśnie w tym momencie spojrzy się na swoją córkę i zobaczy, że ona żyje. Mogą oczywiście zrobić, że to może być jej syn, a nie córka. Mogą to w taki sposób zmienić. Może to być teoretycznie jeszcze młodszy brat albo młodsza siostra, ale nie wydaje mi się, żeby w taki sposób poszli.
No, więc raczej tutaj właśnie Yumiko przejmie ten komiksowy wątek Michonne. Niby spoko, to jest takie malutkie nakręcenie widzów, że hej, spoko, ale w sumie nadal niewiele nam mówicie, prawda? No właśnie. No i jeszcze kwestia tego, dlaczego ma kostium. Z tego, co dobrze kojarzę, Yumiko było chyba lawyer, czyli chyba była prawniczką. Była chyba prawniczką albo adwokat, nie pamiętam dokładnie. A widzieliśmy też na zwiastunach, na tym pierwszym teaser zwiastunie sąd, więc być może ona pozna kogoś znajomego z pracy, kto tutaj też jest sędzią, albo... No bo widzimy, że ta w zasadzie już nie osada, tylko to miasto, miasteczko bardziej będzie się starało żyć jakoś bardziej normalnie, więc być może faktycznie będą, no raczej będą mieli ten sąd na 100%, <laughs> raczej na 100%, więc być może faktycznie to będzie ktoś z przyjaciół właśnie Yumiko ze starych czasów i dlatego jej bardziej zaufają, może dlatego dają jej kostium, nie wiem, może. Który w sumie kostiumem też może być takim, który zapobiega też ugryzieniom, bo jest w taki sposób zrobiony, ale to już nie będę się nad tym rozwodził. Niemniej jednak jest to całkiem ciekawy wątek. No i ostatnie zdjęcie, które przedstawia nam Eugene'a, który jest od razu jakby uderzony i sprowadzony do parteru przez jakiegoś żołnierza i od razu skuty. Jakby dokładnie w tej chwili, w której zostało zrobione zdjęcie, został powalony przez tego żołnierza. Obok stoi sobie Mercer po lewej stronie, a po prawej prawdopodobnie Stephanie. I tutaj, no tak, niewiele więcej można wyciągnąć z tego zdjęcia. Natomiast tak, tutaj pojawiła się całkiem ciekawa teoria w internecie, chyba w zeszły piątek? Nie, jakoś kilka dni temu, że Stephanie może być fake Stephanie. Tak, to jest teoria odnośnie tego, że na początku Stephanie miała zagrać jakaś inna aktorka, niż ostatecznie nam pokazali na tym poprzednim zwiastunie. I ludzie się zapytali, czy to jest jakaś nowa aktorka, czy usunęli tamtą. Zapytali się po prostu Angelę Kang, czyli showrunnerkę, która odpowiedziała, że wkrótce się dowiecie. Tak. I póki co niczego nie wiemy, czyli jest to dosyć ciekawe. Być może będziemy mieli to potwierdzone na Comic-Conie, być może dopiero na odcinkach The Walking Dead. Niemniej jednak to może faktycznie znaczyć, że to będzie jakaś fejkowa Stephanie. Oczywiście no, na pierwszy rzut oka przychodzi, że być może żołnierze wspólnoty zobaczyli, że jakoś tam Stephanie się dobrze dogadywała z Eugene'em i za dużo z nim czasu spędzała, więc mogła coś do niego poczuć i dlatego wysłali fejkową Stephanie, żeby jakoś rozsądnie podeszła do Eugene'a i jakoś się dowiedziała, czy faktycznie spojrzała na niego świeżym okiem, czy faktycznie jest godny zaufania, no bo Stephanie już, nie wiem, była w nim zakochana przykładowo. Ale mi się wydaje, że to jest troszeczkę bardziej skomplikowane. I ja też chcę to powiązać z moją teorią odnośnie tego, czy Stephanie nie będzie przypadkiem szpiegiem CRM.
I czy czegoś takiego się nie dowiemy. No, niemniej jednak mam nadzieję, że tą teorię uda mi się wyrobić na poniedziałek, ewentualnie na wtorek. Wtedy się właśnie pojawi. Póki co nic więcej na temat tych zwiastunów nie mam do powiedzenia, bo na temat Sneaky Peeku powiedziałem tyle, ile mogłem. Z tych zdjęć no nic więcej nie wywnioskuję. No i z tego właśnie zwiastuna no mam tylko te trzy zdjęcia, nic więcej nam tutaj nie pokazano. No i jeszcze żniwiarze, ale tych żniwiarzy już pokazywałem wcześniej, więc to jest dokładnie to samo zdjęcie. Także co, z mojej strony tyle. Jeżeli wam się spodobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji i widzimy się w poniedziałek, ewentualnie we wtorek przy okazji właśnie teorii, czy Stefani jest fejkową Stefani i czy jest szpiegiem CRM. Także co, do zobaczenia i cześć.